Jako miłośnicy chrupiącego pieczywa i włoskich klimatów zapraszamy Was dzisiaj na...
Ciabaty z karczochami. To będą ciabaty, które zrobimy na podstawie ciasta na pizzę. Jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście, to wiecie, jakie są proporcje, ale trochę inaczej się z nim obejdziemy po wymieszaniu ciasta. Zresztą sami zobaczycie.
Zaczynamy mieszać. Podstawą ciasta są trzy rodzaje mąki. Gryczana, kukurydziana,
Ziemniaczana, ziemniaczana, kukurydziana, bo kukurydzianej jest najmniej.
gryczana jako pierwsza.
Ale zaczynamy siemienia lnianego, które zalewamy wrzątkiem.
Oczywiście zaczynamy od zalania siemienia lnianego wrzątkiem.
Wlewamy wodę do siemienia i bardzo energicznie mieszamy, żeby nie utworzyły się kluski, ponieważ my dzisiaj robimy wypieki, a nie kluski.
Oczywiście samo mieszadło to za mało, prawda? Użyjemy blendera.
Użyjemy blendera, ale ja się tak zastanawiam, czy to jest ten etap, ten moment na używanie, bo za chwileczkę będziemy jeszcze to miksować z drożdżami.
No dobrze, odkładamy blender na razie na bok.
A siemię musi przestygnąć.
Wspomniane wcześniej drożdże zalewamy ciepłą wodą. Wcześniej dodajemy jeszcze cukru.
I teraz trzeba to wymieszać, rozumiem? Czekasz na jakąś łyżkę?
Nie, najlepiej zrobić to za pomocą widelca.
Aha.
Rozmieszane drożdże wlewamy do siemienia, które przestygło.
Siemię już przestygło.
I to jest odpowiedni moment, żeby użyć blendera.
Żeby użyć blendera, dokładnie.
I tu się zgadzamy.
I tu się zgadzamy.
Trzeba pamiętać, żeby zrobić to bardzo dokładnie i konsystencja musi być bardzo jednolita i kremowa.
Już mamy zaczyn. Do mąki, którą mamy w misce, dodajemy łyżeczkę soli. Ja myślę, że to będzie łyżeczka.
Jak widać, to jest dokładnie łyżeczka.
Sypiemy sól.
I mieszamy mąkę. Ja to zawsze robię tak najpierw ręcznie, a dopiero później używam miksera. I zauważyłam, że wiele kobiet tak robi.
Bo ta pani nie wierzy żadnej maszynie.
Większość kobiet żadnej maszynie do końca nie dowierza. Miksujemy jeszcze przez chwileczkę, żeby porozbijać grudki mąki ziemniaczanej, ponieważ ona lubi się sklejać. Moglibyśmy oczywiście przesiać, gdybyśmy nie mieli miksera, przesialibyśmy przez sito.
No potem byśmy mieszali, mieszali, mieszali.
Ale nie jest to potrzebne, jak się ma mikser.
Bo my jesteśmy z gatunku tych leniwych.
O, proszę bardzo, drożdże już zaczynają rosnąć. I już pora najwyższa, żeby je wlać do mąki. I włączamy maszynę, żeby dobrze wymieszała nam składniki ciasta.
Ta czynność oczywiście musi chwilę potrwać. Widzę, że pomagasz tutaj jednak łopatką.
Zawsze, zawsze, dlatego, bo mieszadło nie dochodzi nigdy do samego dna, do końca i zanim wymieszają się składniki, uważam, że fajnie jest trochę pomóc maszynie. Oczywiście trzeba to robić ostrożnie, nie namawiam do tego początkujących kucharzy.
Ty już masz doświadczenie w mieszaniu.
Oj tak. W związku z tym, że lubię mieszać, to jeszcze domieszamy jeden składnik.
Słonecznik za chwilę, więc będzie to oliwa.
Oliwa, słonecznik już też można dać, czyli dwa składniki.
Słonecznik. Wspomniana wcześniej oliwa.
Tylko 50 ml. Na oko oczywiście.
Albo do miski.
Jeszcze przemieszamy raz, zobaczymy, czy tam na dole nie zostało nierozmieszane ciasto. Otóż nie. Ciasto jest wymieszane i teraz musi chwileczkę poleżakować jak w przedszkolu.
Co oznacza, że przykrywamy je ściereczką i czekamy, aż urośnie.
I czekamy tak jak w przedszkolu, aż urośnie. No i teraz mamy chwilkę wolną, ponieważ ciasto musi urosnąć.
W związku z powyższym możemy trochę posprzątać.
Możemy posprzątać.
To możemy zajrzeć do ciasta i sprawdzić. O, proszę bardzo, jak ślicznie urosło. No i teraz możemy formować ciabaty. Potrzebujemy blachy.
Potrzebujemy blachę.
I ja tutaj mam wiele środków ostrożności, ponieważ ciasto z mąką gryczaną bardzo lepi się do rąk. I wykorzystuję wszystkie możliwości. Moczę rękę w wodzie, biorę oliwę, smaruję blachy oliwą, wysypuję jeszcze mąką. Robię wszystko, żeby mi się jak najmniej do rąk lepiło.
To się zaraz wydarzy.
I nie wiem, która z metod działa, ale działa.
To się zaraz wydarzy, ty to pokażesz.
Dobrze, ja to pokażę, tak.
Ale najpierw musi opowiedzieć.
Bo ja jestem kobieta. Kobiety lubią opowiadać, opowiadać.
Ty jesteś gaduła.
Kobieta i jeszcze do tego gaduła. Olej. Ja potrzebuję mieć ręce w oliwie, oleju, czymkolwiek tłustym, w związku z czym teraz posmaruję blaszkę olejem. W ten sposób będę miała dobrze natłuszczoną rękę. I teraz trzeba wysypać blachy mąką kukurydzianą, a ja będę już formowała ciabaty. Nie muszą być idealnie równe, po prostu mają być. One będą takie trochę większe, podłużne. O, wystarczy, wystarczy, nie musimy tak się z tym. Jedna. I kolejna ciabata. No one nie będą takie kwadratowe jak te ciabaty ze sklepu. I teraz troszeczkę w wodzie pomoczę ręce, bo widzę, że zaczyna już mi bardzo przywierać, przylegać ciasto do rąk. O. Widzę, że są nierówne. Jedne są dla mnie, drugie dla ciebie, te większe oczywiście dla mnie.
Nie, ta wersja mi się nie zgadza.
Ta wersja ci się nie zgadza?
Zdecydowanie nie. I myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby przygotować karczochy, które powtykamy na wierzchu naszych ciabat. Pyszne, chrupiące włoskie pieczywo i włoskie karczochy.
I układamy równo, tak żeby w każdej części było odrobinę karczocha. Oczywiście nie jest to pieróg z karczochami, tylko ciabata, w związku z tym nie musi ich być bardzo dużo. Ok, wstawiamy do piekarnika. Daj na ten dolny, na ten zupełnie dolny, o. I nastawiamy piekarnik na 50 stopni.
Żeby ciabaty nam jeszcze trochę podrosły.
I niecierpliwie czekamy. Bardzo niecierpliwie.
Bardzo.
Oczywiście chrupiące pieczywo da się zjeść samo, ale po co mamy jeść samo chrupiące pieczywo, jak możemy je zjeść z sałatką? Czyli zabieramy się za przygotowanie sałatki, a tak naprawdę użyjemy do tego tylko trzech składników. Był sezon na śliwki, na jabłka, był sezon w Atelier Smaku na dynię, a teraz jest na pomidory.
Nieprawda, no pomidory już jest od jakiegoś czasu.
Ale nie na takie pomidory. No dobra, na takie polskie, pyszne pomidory jest sezon już od jakiegoś czasu.
Polskie, pyszne.
Zatem zabieramy się za krojenie pomidorów.
Przy wyborze pomidorów pamiętamy, mają być pachnące, o sprężystej skórce, w środku mają być mięsiste i przede wszystkim czerwone, dojrzałe.
Do takich pysznych polskich pomidorów pasują tylko i wyłącznie bardzo dobre włoskie oliwki.
Może one wyglądają tak skromnie, ale pierwsza podstawowa rzecz, dojrzały na drzewie, każda ma trochę inny kolor. W środku mają pestkę, dzięki temu dłużej zachowują świeżość. Są z północy Włoch. Piekarnik mnie woła. Ciabaty można już nastawić na wyższą temperaturę, żeby się zaczęły piec.
Oliwki dodane, wystarczy dodać jeszcze trochę oliwy, takiej, która przeszła aromatem i smakiem karczochów.
No myślę, że ciabaty mają już dosyć. I my też czekania mamy dosyć.
Zdecydowanie, czekania mamy najbardziej dosyć. <laughs>
No prawdziwe kapcie.
Tak, ciabata znaczy kapeć.
Ciabata po włosku kapeć.
Tak to jest z wypiekami. Czasem wyrosną wyższe, czasem niższe, czasem prawie, albo czasem wcale nie wyrosną. Zaczniemy od zimnej sałatki.
Zaczniemy od zimnej sałatki. Ja bardzo chętnie.
Sałatka nałożona, czas pokroić nasze bułeczki.
Dziękuję bardzo. A teraz koniec z kurtuazją. Zaczynamy jeść.
Smacznego.
Smacznego. Aby co tydzień mieć dostęp do świeżutkich przepisów,
I co tydzień wygrywać atrakcyjne nagrody w naszych konkursach.
zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie
W związku z tym, że co jakiś czas pojawiają się pytania o dokładne przepisy, przypominamy, znajdziecie je na naszej stronie.
www.ateliesmaku.pl. Dzisiaj również dzielimy się z Wami naszą remontową historią. Chcecie? Zobaczcie.
Bajki o tym, jak powstawało Atelier Smaku, ciąg dalszy.
Po etapie wyboru płytek ściennych i podłogowych przyszedł czas, by zrobić krok dalej i zastanowić się nad tym, przez jakie drzwi będzie się wchodziło do Atelier Smaku oraz co będzie dzieliło poszczególne pomieszczenia.
Dzieliło, a właściwie łączyło i zapraszało do środka, bo przecież to właśnie drzwi odkrywają tajemnicę tego, co kryje się dalej i ukazują przed gościem nową perspektywę. No i tak jak podczas doboru kafli, farb, baterii umywalkowych i łazienkowych, mieliśmy spore dylematy, ponieważ wybór jest ogromny, a to, na co zdecydujemy się teraz, zostanie z nami oczywiście na lata. Na szczęście z tak odpowiedzialnym zadaniem nie zostaliśmy sami. Zawsze na naszej drodze znajdzie się ktoś, kto zechce nam pomóc i zna się na rzeczy. Podczas wizyt w pięknym salonie pooglądaliśmy sobie i podotykaliśmy też trochę tego, co oferują producenci. Nowoczesne lub stylizowane klamki, dobre drewno, piękne forniry, a nawet kamień. Korzystając z fachowych porad oraz własnego poczucia estetyki, być może dla niektórych swoistego, zdecydowaliśmy się jednak na hartowane szkło i stal, nierdzewną, by połączyć ze sobą przestrzeń różnych pomieszczeń, a nie dzielić jej. Takie rozwiązanie jest nie tylko efektowne, ale łatwe w utrzymaniu i spełnia wszelkie normy wymagane przez różnego rodzaju instytucje.
I tak właśnie z całego bogactwa różnych rozwiązań, wzorów, kolorów i sposobów wykończeń wybraliśmy dla siebie coś, co podkreśliło indywidualny charakter wnętrza i naszym zdaniem jest najpiękniejsze, nowoczesne i bardzo użyteczne.